W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego.
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Ghost.
Amen.
Amen.
Proszę usiąść.
Please be seated. My dearly beloved in Christ, we read in the gospel this morning of our Lord curing a man who was both deaf and dumb.
Moi umiłowani w Chrystusie, czytamy dzisiaj w Ewangelii o naszym Panu, który uzdrowił człowieka, który był zarówno głuchy, jak i niemy.
And of course, our Lord cured all kinds of illnesses, the blind, the lame,
Oczywiście, nasz Pan uzdrawiał wszelkiego rodzaju choroby, ślepych, chromych, opętanych przez diabła, trędowatych i tak dalej.
those that were possessed by the devil, lepers, and so on and so forth. And we think about the man in today's gospel, he was without the use of two of the senses.
Mówimy o człowieku z dzisiejszej Ewangelii, który nie mógł korzystać z dwóch zmysłów.
Now, we don't think about it.
Ale my nie myślimy o tym, nie myślimy, aby dziękować Bogu każdego dnia za to, że mamy zmysły, wzroku, słuchu, dotyku, smaku, zapachu.
We don't think to thank God every day that we have the senses of sight and hearing and touch, taste, smell. And it is through our senses that we perceive the world around us, that we enjoy perceiving the beauty of God's creation.
I to poprzez nasze zmysły postrzegamy otaczający nas świat, cieszymy się pięknem stworzenia Bożego.
But imagine the pitiful state of this man who neither could hear nor speak.
Ale wyobraźmy sobie żałosny stan tego człowieka, który ani nie słyszał, ani nie mówił, brakowało mu dwóch zmysłów.
So again, missing two of the senses. So we can today, we can take today's gospel in that literal sense of bodily senses and the gratitude we should have for them.
Możemy więc przyjąć dzisiejszą Ewangelię w dosłownym znaczeniu o zmysłach ciała i wdzięczności, jaką powinniśmy za nie mieć.
But we also can take it in a spiritual sense of spiritually or intellectually perceiving and hearing and tasting and so forth.
Ale możemy też przyjąć ją w sensie duchowym, duchowego lub intelektualnego postrzegania, słuchania, smakowania i tak dalej.
This reminds me of a quote in the Gospel of Saint John, where our Lord was talking about blindness.
Przypomina mi to cytat z Ewangelii Świętego Jana, gdzie nasz Pan mówił o ślepocie.
And Jesus said, "For judgment have I come into this world, that they who do not see may see, and they who see may become blind.
I Jezus powiedział, na sąd przyszedłem na ten świat, aby ci, którzy nie widzą, widzieli, a ci, którzy widzą, stali się ślepi.
And some of the Pharisees who were with him heard this, and they said to him, "Are we also blind?"
Niektórzy z faryzeuszów, którzy z nim byli, usłyszeli to i powiedzieli do niego, czy my również jesteśmy ślepi?
Jesus said to them, "If you were blind, you would not have sinned.
Jezus rzekł do nich, gdybyście byli ślepi, nie mielibyście grzechu, ale teraz, gdy mówicie, że widzimy, wasz grzech trwa.
But now that you say, 'We see,' your sin remains." So what is our Lord talking about?
Więc o czym mówi nasz Pan?
Of course, they had sight. He's talking about an intellectual or spiritual sight or vision, to perceive the things of God, to perceive spiritual things, to be able to taste, so to speak, and to hear.
Oczywiście oni mieli wzrok. Mówi o intelektualnym lub duchowym wzroku czy wizji, aby postrzegać rzeczy Boże, postrzegać rzeczy duchowe, aby móc je smakować i słyszeć.
When we hear the sermons on Sunday, to what degree do these truths of the faith penetrate into our hearts and become part of our way of life?
Kiedy słuchamy kazania w niedzielę, do jakiego stopnia te prawdy wiary przenikają do naszych serc i stają się częścią naszego życia?
So there are those who are deaf to the Word of God where they don't apply it.
Są więc ci, którzy są głusi na Słowo Boże, nie stosują go w praktyce.
And again, savoring, tasting, where we treasure spiritual things far beyond the material and the temporal.
Jest też smakowanie, gdzie cenimy rzeczy duchowe znacznie bardziej niż rzeczy materialne i doczesne.
And again, in this particular passage I just read of blindness, how the Pharisees were blind.
I znowu w tym fragmencie, który właśnie przeczytałem o ślepocie, jak faryzeusze byli ślepi.
They could see physically, they could not see spiritually.
Widzieli fizycznie, ale nie mogli widzieć duchowo.
So we have that spiritual application of the senses, but getting back to the physical, to the proper use of the senses,
Mamy więc to duchowe zastosowanie zmysłów. Ale wracając do fizyczności, do właściwego użycia zmysłów, myślimy o tym, jak wielu ludzi niewłaściwie wykorzystuje zmysły, które dał im Bóg, a to prowadzi do ich wiecznego potępienia.
we think about how so many people misuse the senses that God gave them, and that that leads to their eternal perdition. It reminds me of a story of Saint Bridget.
Przypomina mi to historię świętej Brygidy.
Now, Saint Bridget was an Irish saint who lived at the time or shortly after the time of Saint Patrick, and she founded a number of convents.
Święta Brygida była irlandzką świętą, która żyła w czasach lub krótko po czasach świętego Patryka i założyła wiele klasztorów.
And she had one sister in one of her convents who was blind, and the sister's name was Dara.
Miała siostrę w jednym z klasztorów, która była niewidoma, a siostra miała na imię Deara.
And Dara one day went to her mother abbess, Saint Bridget, and said, "Will you pray that I can see?"
Pewnego dnia Dare poszła do swojej matki przeoryszy, świętej Brygidy, i powiedziała, czy możesz się pomodlić, abym mogła widzieć?
And Saint Bridget prayed for her, and her sight was restored.
I święta Brygida modliła się za nią i jej wzrok został przywrócony.
But after a short time, she felt that she was missing the spiritual vision that she had when she was blind, could not see.
Ale po krótkim czasie poczuła, że brakuje jej duchowej wizji, którą miała, gdy była niewidoma i nie mogła widzieć.
She could see God, as the biographer says, in her soul.
Mogła wtedy widzieć Boga, jak mówi jej biograf, w swojej duszy.
And so she went back to Saint Bridget and said, "I prefer to be without sight.
Poszła więc z powrotem do świętej Brygidy i powiedziała, wolę być bez wzroku, czy będziesz się modlić, aby moja ślepota powróciła?
Will you pray that my blindness will return?" And Saint Bridget prayed, and her blindness returned, because she perceived spiritual things.
I święta Brygida modliła się, a jej ślepota powróciła, ponieważ postrzegała rzeczy duchowe. A ci, którzy nie mają jednego ze zmysłów, często rekompensują to w inny sposób.
And so those who are missing the use of one of their senses, oftentimes the others supply. But yesterday I picked up a book.
Ale wczoraj wziąłem książkę, to jest książka z kazaniami ojca Artura Tonea.
This is a book on sermons by Father Arthur Tone. He was in, I think, in Kansas in the nineteen forties and nineteen fifties, and wrote his sermons down and eventually published them.
Był w Kansas w latach czterdziestych i pięćdziesiątych dwudziestego wieku, napisał swoje kazania i w końcu je opublikował.
And I picked up one, and it is entitled, If I Were the Devil.
Wziąłem jedno, zatytułowane Gdybym był diabłem.
And he is talking about what he would do
Mówi o tym, co by zrobił, gdyby był diabłem, próbując zwieść duszę i złapać je w pułapkę, jakby do tego podszedł.
if he were the devil trying to deceive souls and snare souls. How would he go about that? And he begins by imagining a council taking place in hell.
I zaczyna od wyobrażenia sobie, że w piekle odbywa się rada.
He says, "Fancy takes me today to the lowest circle of hell.
Mówi, Fancy przenosi mnie dzisiaj do najniższego kręgu piekła, szatan odbywa naradę ze swoimi sługami.
Satan is holding a council with his servants. Each is giving, giving his report.
Każdy składa swój raport, zły anioł, który wykonał najlepszą robotę, otrzyma nagrodę.
To the bad angel who has done the best work, a prize will be rewarded, awarded. So each of these devils comes before Satan and said, well, today I caused uh, people to get in an argument and to fight and to and, and I fostered hatred.
Więc każdy z tych diabłów staje przed szatanem i mówi, dziś sprawiłem, że ludzie się pokłócili i walczyli, sprzyjałem nienawiści.
And another says, I, I broke up families.
A inny mówi, że rozbiłem rodziny, i wszystkie te diabły wychodzą naprzód, a każdy z nich myśli, że osiągnął najwięcej, by zniszczyć duszę.
And all these devils come forth and think, each one thinks that he has accomplished the most to destroy souls. And then he goes on to say that they all came except one small dirty-faced fellow who was hanging back, not out of shyness, but with confidence.
Wszyscy wystąpili z wyjątkiem jednego, małego, o brudnej twarzy, który trzymał się z tyłu, nie z powodu nieśmiałości, ale z pewnością siebie. Wskazując na niego szatan powiedział, a co ty zrobiłeś?
Pointing to him, Satan demands, and what have you been doing? And the fellow with the dirty face and the dirty hands exclaims, I've done more than all these.
A ten z brudną twarzą i brudnymi rękami wykrzykuje, zrobiłem więcej niż wszyscy oni.
Fiendish growls greet this boast.
Diabelskie pomruki witają tę przechwałkę, ale przechwalający się kontynuuje, pracowałem dzień i noc jako diabeł drukarski.
But the boaster continues, I've been working day and night as a printer's devil.
Czy nie zauważyliście jaskrawych magazynów z obrazkami na stoiskach?
Haven't you noticed the lurid picture magazines in the newsstands? That's my work.
To moja praca.
Many too ignorant or too lazy to read will gloat over one of our pictures.
Wielu zbyt niewykształconych lub zbyt leniwych, by czytać, będzie się gapić na jeden z naszych obrazków.
We click scenes of low life and ask them to look.
Umieszczamy sceny z podłego życia i prosimy ich, aby spojrzeli, przychodzą, widzą, są pokonani.
They come, they see, they are conquered. And Satan declares, you truly win the prize.
I szatan oświadcza, rzeczywiście wygrywasz nagrodę, zrobiłeś najwięcej.
You have done the most. Now, of course, this was written long before
Oczywiście to było napisane długo przed czasami filmów, no cóż, wtedy były już filmy, ale nie było internetu, i wideo, i tak dalej.
the times of movies. Well, there were movies then, but, but the internet especially, and videos and so on and so forth, where you realize how much work the devil has done to destroy souls through their sight, misusing their sight, looking at these images that the devil puts out there.
Teraz uświadamiamy sobie, jak wiele pracy diabeł wykonuje, aby zniszczyć duszę przez ich wzrok, niewłaściwie wykorzystując wzrok, patrząc na obrazy, które umieszcza diabeł.
So how clever he is.
Widzimy, jak jest sprytny, powinniśmy cenić dary, które Bóg nam dał, nasze zmysły, nasz intelekt, nasz rozum i wolną wolę.
We should treasure the gifts that God has given to us, our senses, our intellect, our reason and free will. But let us be careful not to abuse the wonderful senses that God has given to us.
Ale bądźmy ostrożni, aby nie nadużywać cudownych zmysłów danych nam od Boga. Ile to osób przez wzrok, słuch, dotyk, smak, zapach, ile osób zostaje ściągniętych do piekła przez niewłaściwe wykorzystanie tych wspaniałych darów, które Bóg nam dał.
How many through their sight or their hearing or whatever, their touch, taste, and smell, how many are dragged down to hell because of abusing these wonderful gifts that God has given to us. So as we reflect upon this amazing story of the man who was both deaf and dumb, who was cured, let us make certain that we use our senses for God's honor and glory and to achieve our salvation.
Więc rozważając tę niesamowitą historię człowieka, który był zarówno głuchy jak i niemy, a który został uzdrowiony, upewnijmy się, że wykorzystujemy nasze zmysły na chwałę Bożą i dla osiągnięcia wiecznego zbawienia.
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Ghost.
W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.